Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on jest dla mnie? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Sześć buław. Co wychodzi naprzeciw? Umiarkowanie. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka monet. Dołożę kartę. Trójka mieczy. Dołożę kartę. Rycerz buław. Na spodzie talii jest karta as mieczy. I to może być tło czytania. Czyli trzymamy się ramy. Sedno, sześć buław. To są szczęśliwe sytuacje, optymistyczne wiadomości, bezinteresowna pomoc, budowa domu czy urządzenie domu. Człowiek ma zdolności przywódcze, organizuje imprezy, głośne imprezy z udziałem dużej liczby uczestników. Chce być widzianym, chce być popularnym, chce mieć zysk, chce mieć wygodę. Pokazuje na pokaz swoje rycerskie czyny. Szóstka buław pokazuje osobę, która mówi coś takiego. Zwyciężyłem, zdobyłem, pokonałem, dopiąłem swego. Człowiek jest zadowolony, przekonany, że już mają w garści i może myśleć, że dla niego zrobi wszystko, co zechce. I dlatego będzie czekał łaskawie, że ona sama zadzwoni do niego. Czyli przedstawił się mężczyzna niedojrzały i manipulant. Człowiek chce zaszczytów, chce być podziwianym przez innych lub chce otaczać się ludźmi, którzy są popularni, znani. Czyli chce się dowartościować, bo sam nic nie ma lub nie ma nic do pokazania. Co wychodzi naprzeciw? Umiarkowanie. Samotność, niedomówienia, przewrażliwienie. Też pokazał się mężczyzna typu delikutaśny.
To też jest utrata życiowego balansu na wszystkich płaszczyznach. Kiedy nie mamy w sobie balansu, to przejawiamy skrajne zachowania. Brakuje nam dojrzałości. Jesteśmy nadmiernie powściągliwi. Możemy być opieszali w działaniu. Źródło problemów powinno się szukać u siebie, aby ponownie nie wpaść w ręce niedojrzałego faceta. Możemy czuć lenistwo, brak motywacji do działania. Trzeba zapanować nad swoimi emocjami i zachować umiar. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka monet, trójka mieczy i rycerz buław. Dwójka monet, czyli brak stabilności. Do życia czy do działania podchodzimy lekkomyślnie lub przechodzimy z nogi na nogę, bo nie potrafimy podjąć decyzji, bo sprawa nie potoczyła się tak, jakbyśmy tego chcieli, bo mamy niewyleczoną przeszłość, mamy niewyleczone rany z przeszłości i teraz działamy impulsywnie, bez głowy, bez zastanowienia się. Komunikacja lub brak komunikacji spowodowała rozczarowanie. Związek na odległość to jest żaden związek. Niezobowiązujące spotkania spowodowały rozczarowanie, bo nie tego oczekiwaliśmy. Mogliśmy oczekiwać stałej relacji. Osoba w rycerzu buław jest osobą o odmiennych poglądach, o odmiennym wyglądzie, która wzbudza zainteresowanie, podoba nam się. Podoba, podoba nam się pod kątem uczuciowym. Człowiek próbuje zyskać czyjąś przychylność lub chce podbić swoim zachowaniem, aby był zauważony. Okazujemy pomoc. Jesteśmy odważni, mamy tupet. To jest mężczyzna, który jest szybki, impulsywny, jest przyjacielskim, ale ani mu w głowie partnerstwo, małżeństwo czy stały związek. On nie jest gotowy na związek, ale chce miło spędzić czas. Może być Syny mamusi. Szukaj mężczyzny z mózgiem i z otwartym sercem. Mężczyzna, który nie daje kobiecie bezpieczeństwa, jest dla niej bezpośrednim zagrożeniem. Mężczyzna, który wzbogaca się czyimś kosztem, czyimś kosztem podbija swój majątek, jest osobą niedojrzałą. Jest niewiarygodną. Nie wzbudza szacunku wobec siebie i nie wzbudza szacunku otoczenia. Jest dużym, rozwydrzonym trutniem. Jeżeli medytujemy, chodzimy na jogę, to znaczy, że dalej w sobie szukamy wewnętrznej równowagi. Szukamy wewnętrznego spokoju. Szukamy dla siebie drogi. Dojrzała osoba ma w sobie spokój, ma w sobie równowagę, ma balans i nie potrzebuje jogi, nie potrzebuje medytacji, czy, czy, czy qigong, czy tai chi, czy inne wschodnie nauki. Ona jest po prostu wartościowa i dojrzała. Trzeba pracować nad sobą lub sięgnąć po pomoc specjalisty, który otworzy oczy. Życzę Ci dużo zdrowia, dużo pomyślności, takiego lekkiego podejścia do życia, abyś miała taki zdrowy dystans i zadbała o siebie, bo to jest najważniejsze. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.